Jakie jęki! Jakie? <laughs> Ale foczki! Zostawcie łapę do góry. Czerwony przycisk zamieniamy na szary i trwamy w wyzwaniu. Zaczynamy drugi tydzień, a teraz widzicie sprawozdanie z ostatnich siedmiu, czyli siedem do czternastu. cztery. Dalej trwam w tym wyzwaniu. Było ciężko. Parę razy chciałem zrezygnować. No ale nie oszukujmy się, widząc wasze zainteresowanie i zaangażowanie w ten projekt tak mentalnie, jak miałbym zrezygnować, jak miałbym nie zrobić tych trzydziestu dni? Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale A J The Polish American, moi drodzy. Kontynuujemy challenge A J The Polish Iceman, trzydzieści dni morsowania. Obecnie jestem na etapie drugiego tygodnia, tak jak mówiłem. Na wstępie chciałem wam bardzo podziękować za zaangażowanie jeszcze raz, bo naprawdę dwadzieścia tysięcy łap pod filmem ostatnim, tysiąc komentarzy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Bardzo naprawdę zacnie. Każdy twórca się cieszy, myślę, kiedy widownia docenia starania, a to nie jest łatwy projekt. Wymaga dużo czasu, dużo energii, dużo poświęcenia i mentalnej wytrzymałości, szczególnie dla takiego świeżaka jak ja, ponieważ no nie oszukujmy się, ja nie jestem prosem, aczkolwiek adaptuję się i o to chodzi w tych seriach, żeby adaptować się, sprawdzać swoje możliwości, granice, robić powoli krok do przodu i awansować w każdej dziedzinie, której się podejmiemy. No więc cofnijmy się w czasie o kilka dni, zaczynamy od dnia ósmego. Dzień ósmy nie należał do wyją- nie należał do wyjątkowych. Nic specjalnego się nie działo, poza tym, że miałem kryzys, nie chciałem wejść do tej wody naprawdę, a było już późno, było późno. Miałem takie dni, że było fajnie. Miałem takie dni, że się czułem kozacko, ale teraz się czuję słabo. Dziewiąty dzień z kolei był dosyć przełomowy, spróbowałem sobie czegoś nowego. Otóż postanowiłem, że zostanę w wodzie, no najpierw sobie wejdę raz, wyjdę, ale drugi raz zostanę, tak żeby sprawdzić czasowo, jakie są moje reakcje, reakcja mojego ciała, że zostanę tam na czas w tej wodzie. I zostałem dwie minuty, chowając ręce pod wodą. Gorszą sprawą było to, że po raz pierwszy zanurzyłem głowę pod powierzchnią wody. Wszedłem bez czapki i zanurzyłem się cały. Teraz jest lekka padaka, jestem pięć minut po. Najgorsze jest to, że jak się człowiek zapomni i podda się tej panice takiej, da się, no jak da się ogarnąć panice, o tak, to zaczyna być źle i ja tak sobie muszę mówić, że spokojnie Adam, przecież to jest tylko psychika i tak sobie mówię.
Dzień dziesiąty i jedenasty to był weekend i bardzo ciekawa, interesująca rzecz się stała.
Banan na mordzie, bo powiedziałem, że wchodzimy w sobotę morsować i że kto chce, to niech przyjdzie w samej Gdyni, ale no kurde, jest sporo osób, naprawdę sporo osób i wszyscy wchodzą do wody, także jest, jestem nakręcony pozytywnie. Na pewno wytrzymam dłużej niż zamierzałem, bo chciałem wejść na chwilę, przyciąć troszkę, ale teraz nie można.
Ale do ciętusy, do ciętusy. Tak. Uaaaa! Bardzo dużo ludzi się zebrało, ja nie wierzę. Siła inspiracji, motywacji to jest to, co ja w życiu chciałem robić, naprawdę. Zadyszka. Huh. Ty, ale w ogóle swoją drogą to przeczytałem, że morsowanie to jest najbardziej dostępny, najłatwiejszy sport ekstremalny. Tak przeczytałem.
Chodź, Daria!
Ja śniadanie, popatrzcie, idzie.
Ja, Adam, już się nie lubię, nie?
Gitara.
Nie, nie, nie trzymamy się już.
Kto jest prawdziwym morsem?
Pierwszy raz. Jest.
Pierwszy raz.
Jest.
Inspiracja może... Jakie jęki! Jakie? <laughs> Ale foczki! Ale jest git! Razem, razem jest dużo lepiej. Razem cieplej. Długo siedzimy. Ja bym wyszedł. Wychodzimy, wychodzimy, bo się zasiedzieli. Nikt nie chce wyjść. Niebo lepiej jak się wchodzi razem w grupie, nie myślisz o tym, nie myślisz, że ci zimno, tylko patrzysz na inne twarze i się śmiejesz. Jest naprawdę kozacko. O, o, łapka, łapka w górę, lajki do góry dla wszystkich foczek. O, o, o.
Nie, nie polecam znajomości z Adamem. Jest niefajnie, jest zimno, można zamarznąć, ale wszyscy biegniemy jeszcze raz.
Sztanga pompa! Chwilę! To miało być tylko ochłodzenie.
Petarda, naprawdę przyszło ze trzydzieści osób, była super energia, super ciepło, nie macie pojęcia, jak to dodaje otuchy, jeżeli ktoś przychodzi po raz pierwszy, ta energia ludzi jak działa. Istotna rzecz, którą zauważyłem również tego dziesiątego dnia, to było to, że leżąc sobie w łóżku, cyk, dłonie nad linią serca, trzymam w ręku telefon i sobie klikam, odpływa mi krew zazwyczaj, nie? I drętwieją mi łapy, także aż muszę je odkładać i sobie tam, wiecie, muszę poczekać, aż spłynie mi krew. Parcieją, drętwieją mi dłonie. To, nie powiem, skłamię, jeżeli powiem, że odeszło, ale zmniejszyło się i uczucie mrowienia jest mniejsze, łatwiejsze do zniesienia. Mogę dłużej sobie tak siedzieć, po prostu siedzę i czuję, że coś tam drętwieje, ale nie, nie drętwieje na tyle, że mi to bardzo doskwiera, czyli krążenie rzeczywiście w dłoniach się poprawiło. Nie chciałem robić od razu po morsowaniu treningu, dlatego poczekałem sobie parę godzin i teraz w trzy cztery godziny później robimy nogi. Co zaobserwowałem z kolei, patrząc w lustro na swoją buźkę, widzę, że jestem blady. Trupio blady, naprawdę i wow, aż... Kilka słów na temat treningów, jeżeli chodzi o rozgrzewkę, o stan gotowości organizmu. Stawy, przyczepy, wszystkie więzadła czuję, że muszę mocniej rozgrzewać, żeby, żeby przypadkiem sobie nie zrobić żadnej krzywdy, ale czuję dużo lepsze takie przygotowanie i skupienie. Ćwiczenia idą jak po lekkiej przytreningówce. To samo, co mówiłem w poprzednim odcinku, czuję się, jakbym był na takim lekkim mm, gazie, naprawdę. No czuję taki stan gotowości organizmu i może skłamałbym, gdybym powiedział, że mam dużo więcej siły, bo nie mam jakoś siły. Siła jest ta sama, tylko taka świadomość mięśnia, przytomność, kurczę, nie wiem jak to, to jest taki inny stan. No stan gotowości po prostu, nazwę to stanem gotowości. Przyjemnie się ćwiczy na dobrym humorze. Jeżeli nie widzieliście, podpinam kartę, teraz widzicie link do ostatniej piosenki, którą już widzieliście, słyszeliście, ale jeżeli nie, to wchodźcie i słuchajcie.
Chciałem zadbać o swoją przyszłość, lecz praca i szkoła zabijały kreatywność.
Jezu, ty, co się stało, mucha? Żyjesz? Mucha. No i takim skokiem wjeżdżamy w dzień jedenasty. Jeszcze więcej osób z tego co widzę. Niesamowite jak to się rozwija, patrzcie. Żeby nie było nudno, dzisiaj troszkę podkręcamy atmosferę i najpierw wchodzimy po prostu, żeby się zanurzyć. Wchodzimy do tej wody, ja nie mogę ile jej jest. A później wychodzimy i skaczemy tam, gdzie widzicie, tam jest ten pomost, prawie że przykryty wodą, to znaczy, że jest tam wystarczająco głęboko, żeby skoczyć sobie na główkę. Skaczemy na główkę, dochodzimy do brzegu, biegniemy wzdłuż plaży w tą i z powrotem do końca. No i to tyle na dzisiaj naszej akcji, także tak będziemy robić. Ale beka jaka fala, normalnie to jak kucniesz, to ta fala jest wyższa od ciebie, patrz.
To jest najgorszy szok dotychczas. Zgubiłem buty. Zgubiłem gacie. Gacie miałem na kostkach. Musiałem je pod wodą podciągać. Rest in peace. Rest in peace, moje buty. Tak mi zmroziło głowę, że bo bolała po prostu.
Ale za, za pierwszym czy jak zanurzyłeś wtedy?
Jak zanurzyłem je. I teraz jak wyszedłem, musiałem stanąć, się zatrzymać, złapać za głowę.
Tył głowy? Tył głowy.
Tak.
No bo to jest najbardziej, no wiem, wiem o czym mówisz.
Tył głowy mi umarł.
No.
Ej, czapki nie mam, kurwa.
Dzień dwunasty. tysiąc sto trzydzieści osób, nie? Co więcej, tysiąc sto trzydzieści osób wchodzi do morza. Do you get it, bro? Like one thousand one hundred thirty. Byliśmy w Cetniewie, tam było to wydarzenie i to zostawiam na kolejny odcinek, bo chcę wam pokazać więcej ujęć. To wyglądało grubo. Patrzycie w następnym odcinku, to oglądacie. No i ej, muszę jeszcze o tym powiedzieć. Miał być challenge z okazji dziesięciu tysięcy łap pod filmem, tak jak powiedziałem, że będę siedział do maksa i ten challenge będzie miał miejsce ostatniego dnia, trzydziestego dnia. Będzie to challenge polegający na tym, że sprawdzę, ile czasu jestem w stanie wytrzymać pod, jakby w tej wodzie. Teraz pytanie do Was. Możecie w komentarzu napisać, czy to ma być waszym zdaniem bez obuwia ochronnego, czy w obuwiu ochronnym i czy z rękoma nad wodą, czy z rękoma pod powierzchnią wody, nie? Bo też nie wiem, jak do tego podejść. O skurczybyki. To to chyba tyle, jeżeli chodzi o przyjemne spanie. Dzisiejsze wyjście jest bardziej chillowe. Ostatnie trzy dni cały czas wchodziłem z kimś i chcę sobie wejść sam, zobaczyć, bo to jest dużo ciężej. Znacznie ciężej jest wchodzić samemu. Jeżeli chcecie iść pierwszy raz, to idźcie ze znajomymi, ale z drugiej strony ciężej się skupić na oddechu i ciężej jakby posłuchać swojego organizmu, jak się zachowuje. Także dzisiaj robimy taki na spokojnie yy, wypad i towarzyszy nam gość specjalny i to jest waleczna Barbara, ponieważ ją zaprosiłem, żeby zobaczyła, jak to wygląda jeszcze. To boi się za każdym razem, jak wie, że syn wychodzi w Bałtyku pływać, ale ona jeszcze nie wie. Ja powiedziałem, znaczy jeszcze nie, mówię wam teraz, nie? dwadzieścia tysięcy lajków i Barbara wchodzi na trzydziesty dzień ze mną do wody morsować ostatniego dnia.
Hej, hej, hej!
Na trzydziesty dzień.
Kasuj to natychmiast.
Nie kasuję, no jak, mamo, lajki. Dla lajka, dla wyświetleń nie zrobisz tego?
Nie, nie zrobię.
Chłopaki, jaka woda? Zimno? No co ty?
Pokażę wam teraz, jak wygląda woda pod powierzchnią. Woda mnie nie skrzywdzi, no woda by mi krzywdę zrobiła. Mamusiu, zimno!
No, ratunek jest blisko.
<laughs> Zawsze dobrze mieć mamę ze sobą. Co sądzisz?
Tragedia w życiu.
Nawet w czternastym dniu ochotnika mamy, także sam nie jestem.
Dzień czternasty potraktowałem jako taki kolejny etap podniesienia poprzeczki i postanowiłem, że zamiast wchodzić dwa razy do wody, wejdę tam raz, ale zostanę dłużej. Chcę się przygotowywać do tego challenge'u na dzień ostatni. Chcę zobaczyć, ile czasu wytrzymam w wodzie. W ogóle ile czasu obstawiacie. Jak myślicie, ile czasu wytrzymam tego trzydziestego dnia w wodzie, będąc w tej wodzie? Ile to będzie? dziesięć minut? pięć? piętnaście? Nie wiadomo, nie? Jak obstawiacie? Napiszcie w komentarzu.
trzy czterdzieści. Dobra, trzy czterdzieści, słuchajcie. Nie ma dramatu, posiedziałbym nawet sześć minut, ale chcę zanurzyć głowę na ten czternasty dzień, także dalej jestem, trwam w swoim wyzwaniu. Mam nadzieję, na początek, no myślę, że już na ten najcięższy okres mamy za sobą. I teraz czwarta minuta wybija. Ale tak serio naprawdę, właśnie wyszedłem po czterech minutach. Ręce, kurde, naprawdę jest fajnie, ale no dobra, nie będę gadał, zaraz, zaraz wam wszystko opowiadam, tylko ubieram się, bo będzie zaraz grubo.
I takim sposobem dochodzimy do dnia dzisiejszego. Dzisiaj jest dzień piętnasty, dzisiaj był skok na bombę, troszkę walnąłem dupą w piasek, ale było bardzo fajnie. To już jest też relacja, a już wciśniemy to teraz, resztę zobaczycie później.
Dobra, pierwsze, pierwszy raz wchodzę na świadomce bez butów. No i tyle.
A na chwilę obecną to by było na tyle. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie aktywności pod tym filmem, bo projekt fajny, jara mnie, jara mnie. Widzimy się za parę dni.
Tak, wszystko powiedziane. Do zobaczenia. Peace out, brother. Buziaczki, dobranoc. Na razie i morsujcie bezpiecznie.
Naprawdę wjechałem pośladkami w piasek tak mocno. <laughs> Ej, ale stopy nie drętwieją aż tak, nie, nie ma... No, nic. W sumie mam czucie w dłoniach. Największy progres e, zobaczyłem, kiedy skoczyłem na główkę do wody. Uhuhu. Zanurzyłem całą głowę i miałem takie przełamanie, takie przeciążenie, że jak, wysiad- jak wyszedłem z wody, to nie mogłem oddychać. W ogóle ledwo co doszedłem do brzegu, ale później od tego czasu jest już... Kurde, nawet miałem dłonie w wodzie i mam czucie, nie straciłem czucia w palcach, pierwszy raz.
Nie wiem, czy to można podpiąć pod poprawę układu krwionośnego, ale ktoś mi zadał pytanie, chyba chcieliście mnie zawstydzić, tak, albo ktoś chciał mieć kozackie pytanie pytające, czy jeżeli układ krążenia się poprawia, to czy poprawia się w każdym miejscu? W każdym miejscu. Otóż odpowiadam na to pytanie, tak, układ krążenia poprawia się w każdym miejscu. Przetestowane.